Dzień dobry wszystkim, słuchajcie, witam się z wami w kolejnym odcinku, w którym będziemy e, losowali ubrania z zamkniętymi oczami w lumpeksie. Będę musiała później jakoś fajnie wystylizować, tak żeby dało się je nosić. Natomiast e, teraz ta wersja będzie nieco zmieniona, ponieważ uwaga, uwaga, to nie ja będę losowała te ubrania, a będą dziewczyny, influencerki. E, tak się składa, że za jakąś godzinę jadę na babski wyjazd w góry z dziewczynami, a niestety moje paznokcie wyglądają tak, są niezrobione, ale to nic, dlatego że słuchajcie, ten odcinek powstał przy współpracy z Semilaciem i mam tutaj paczuszkę, w której jest zestaw trzy w jednym do szybkiego zrobienia manicure hybrydowego w dwadzieścia minut. Słuchajcie, o czymś takim jeszcze nie słyszałam. E, mamy tutaj top, bazę i kolor w jednym, więc tak naprawdę malujemy paznokcie tylko jednym produktem, a nie trzema. E, mam nadzieję, że faktycznie wyjdą mi te paznokcie w dwadzieścia minut, bo ogólnie jestem jeszcze niespakowana, także mam dwadzieścia minut na paznokcie, czterdzieści minut na pakowanie i lecę. Ostatni raz paznokcie hybrydowe robiłam sama kilka lat temu e, i słuchajcie, pamiętam, że zajmowało mi to tak po trzy cztery godziny, więc trzymajcie kciuki. No dobra, jeszcze tutaj z wami otworzę ten zestaw, żeby zobaczyć, co jest w środku. Bloczek polerski, żeby przygotować paznokcie przed malowaniem. Kolor, słuchajcie, tych kolorów jest mnóstwo do wyboru. Ja wybrałam akurat taki delikatny beżowy. Do tego jest jeszcze oliwka, żeby nawilżyć nasze skórki. Oczywiście odtłuszczacz niezbędny do przetarcia paznokci przed malowaniem. No i oczywiście do zestawu jest też dołączona mini lampa, także słuchajcie, dwadzieścia minut z zegarkiem w ręku odliczam, bo naprawdę nie mogę się spóźnić. Robię paznokcie i lecimy. No i niesamowite, słuchajcie, manicure hybrydowy w dwadzieścia minut. Naprawdę to jest niesamowite, nie pomyślałabym, że hybrydy na paznokciach można zrobić od tak. W sensie ten zestaw totalnie zmienia moje myślenie i podejście do manicure hybrydowego. Naprawdę można to zrobić szybko przed wyjściem. Pierwszy raz zrobiłam paznokcie tak szybko, naprawdę zazwyczaj tracę kilka godzin w ciągu dnia. No i słuchajcie, mam też dla Was fajną informację, dlatego że mam kod zniżkowy, który daje Wam aż dwadzieścia pięć procent zniżki na zestawy Semilac. Link do nich zostawiam Wam w opisie tego filmu i pamiętajcie, że kolor do zestawu możecie wybrać sobie sami. Mają też wegańską formułę, także nie dość, że są szybkie i proste do wykonania, mają kolory do wyboru, a jeszcze macie dwadzieścia pięć procent zniżki. No dobra, także ja lecę się teraz pakować i myślę, że widzimy się już w lumpeksie, jak dziewczyny będą losowały ubrania, które będę musiała wystylizować. No i jesteśmy pod second handem w Wiśle. Jest ze mną Itka
Mmm, poczekaj, bo akurat jem chipsy.
i Dominika, która już weszła do środka.
Siemka. Jesteśmy w lumpie.
Reszta dziewczyn jedzie innym autem, a ja jadę z Idą i z Dominiką, więc stwierdziłam, że to dziewczyny po prostu wylosują mi rzeczy do tego filmu, żeby już tutaj nie angażować całego drugiego auta, nie sprowadzać wszystkich dziewczyn, to zatrzymałyśmy się po drodze. No i co, kto chce zacząć? Dawaj, Domka.
Dobra, lecimy.
Losujesz mi dwie rzeczy w ciemno z zamkniętymi oczami.
Ale no musisz się... Y... A co jak będzie zupełnie zły rozmiar?
Yy, nie wiem, stop. Co dotknęłaś?
O kurde.
Mm, taką sukienusię. No ja nie czuję, że to jest w twoim stylu, ale nie jest taka zła.
Ej, ale ma pasek w talii, ma pasek w talii, dobre, nie, nie jest najgorzej.
Ale nie jest taka zła. Nie jest taka zła. Zaraz się okaże, że to będzie twoja ulubiona kiecka na wesela.
<laughs> O, męska koszula i tego wiesz, że nigdy nie stylizowałam?
Kurczę, a może jakąś właśnie męską koszulę? Dobra. No właśnie, dajemy jakąś męską koszulę.
No dobra. Zamykaj oczy i leć. Stop.
Trochę taka nerdowska, ale H M U, nie, moim zdaniem da się to dobrze zrobić.
O kurde. No dobra, niech będzie.
Da się to dobrze zrobić.
Dziękuję.
Proszę.
Gdzie chcesz, gdzie chcesz, teraz ty.
Gdzie Można płacić.
Dawaj, dawaj. <laughs> Stop. O kurde.
Jakie cute!
O kurde.
Ja to potrafię wybrać, co?
Dawaj. Stop. O Jezu, co ty tak w te róże? I to jest, to jest identyczny kolor.
Po prostu pasujesz mi, będzie takie cute!
No dobra, dziękuję.
Gdzie proszę?
No dobra, tak więc wracam do Was już z gotowymi, wystylizowanymi rzeczami, ale oczywiście zanim pokażę Wam moją wersję wystylizowaną, to pokażę Wam też wszystko po kolei przed wystylizowaniem. I pierwszą rzeczą jest sukienka, którą wylosowała mi Dominika. Słuchajcie, o dziwo, ta sukienka jest na mnie minimalnie za duża. E, także naprawdę dobrze trafiła z rozmiarem. Swoją drogą krój moim zdaniem też jest całkiem spoko, dlatego że jest ona związywana w talii, czarna, klasyczna, w kwiaty. Także co, przebieram się w nią, żebyście mogli zobaczyć, jak się prezentuje. Tak naprawdę tej sukienki nie muszę jakoś specjalnie stylizować, tylko dodać odpowiednie dodatki, dlatego też od niej zaczęłam, bo tak naprawdę jest to najprostsza rzecz, dopiero później będziemy szli, myślę, że etapami coraz trudniej, trudniej i najtrudniej. E, w każdym razie ta sukienka ma troszeczkę za głęboki dekolt, więc przygotowałam sobie tutaj agrafkę i teraz spinam tą sukienkę od środka, żeby po prostu mój biustonosz nie wyskakiwał. Ok, dekolt mam podpięty i teraz czas na dodatki. Do tej sukienki dopasowałam buty na obcasie, ale takie, które, słuchajcie, nie mają żadnego zapięcia na kostce, czyli właściwie klapki na obcasie, żeby optycznie tą nogę wydłużyć, bo zobaczcie, że sukienka jest dosyć długa, zasłania mi większą część uda, przez co moje nogi w tym momencie wydają się mega krótkie, dlatego takimi butami troszkę je optycznie wydłużymy. No mam wrażenie, że teraz jest kolosalna różnica, dużo lepiej to wygląda i została nam ostatnia rzecz, czyli torebka. Dopasowałam tutaj taką klasyczną, czarną torebkę z złotym łańcuchem. No i w sumie to już jest gotowa stylizacja. Tak jak mówiłam, tutaj troszeczkę bez szaleństwa, dlatego że naprawdę Dominika <laughs> wpasowała się w bardzo łatwą rzecz do wystylizowania. Ida na pewno dała mi znacznie większe wyzwanie, ale przejdźmy teraz do drugiej rzeczy wylosowanej przez Dominikę i jest to męska koszula w rozmiarze M. Także zanim ją wystylizuję, to lecę się w nią przebrać. Tak się ona prezentuje, jak widzicie, jest dosyć obszerna, więc Stwierdziłam, że zrobię z niej sukienkę i na początku podwijam delikatnie rękawy, ale też chcę, żeby była taka oversize'owa, więc tak naprawdę podwijam tylko taki mały kawałek i tak zostawiam. Ważne, że wystają mi trochę dłonie, także myślę, że taka długość jest ok. I teraz tak, pozbywam się spodni i pod to zakładam krótkie biker shorty. Co prawda założę je tak, żeby one nie były widoczne, ale przez to, że jest to naprawdę bardzo krótkie, to myślę, że warto założyć właśnie coś takiego pod spód na wszelki wypadek. I od razu założę toporne buty, więc będzie to nieco cięższa stylizacja. No i wstępnie prezentuje się to tak. Tutaj mam tą swobodę, że jakbym podniosła ręce do góry, no to pod spodem właśnie wtedy wystają spodenki. I do tego jeszcze, słuchajcie, dopasowałam pasek na talię, żeby nie było tak zbyt oversize'owo, żeby jednak jakoś fajnie tutaj podkreślić figurę. Także go zapinam i słuchajcie, ten pasek kupiłam lata temu w lumpeksie za, uwaga, jedną złotówkę. I ostatnia rzecz to torebka i tutaj, słuchajcie, dopasowałam tą samą torebkę, bo szczerze mówiąc jakoś tak najlepiej mi e, pasowała, więc stwierdziłam, że nie będę kombinować z innymi i to jest gotowa stylizacja. Dobra, lecimy dalej i teraz przechodzimy do losów Idy. <laughs> Słuchajcie, no Ida trafiła w taki oto różowy sweterek, więc może zanim go wystylizuję, to się w niego przebiorę i zobaczycie, jak się prezentuje. Szczerze mówiąc, nie podoba mi się totalnie, nie jest to mój styl i ciężko było mi to wystylizować, no ale pokażę Wam, co mniej więcej udało mi się z tego osiągnąć. Przede wszystkim najpierw podmienię ten top na kolor biały, dlatego że on tutaj prześwituje, a jednak w tym topie zostaje. Ok, no i teraz robię taką przeplatankę tym sweterkiem, mianowicie biorę boki na boki i teraz całą resztę tego sweterka podwijam pod top. Nie jest to zbyt komfortowe, ale stwierdziłam, że dużo lepiej będzie wyglądał ten sweterek właśnie w takiej formie przeplecionej na, na boki. Nawet jeżeli tutaj na dole będzie trochę taka grubsza warstwa, to i tak wydaje mi się, że będzie to wyglądało lepiej niż ta pierwotna jego wersja. No dobra, i wstępnie tak to mniej więcej wygląda. Od tyłu też e, fajnie się tutaj wpasowało, bardzo dobrze e, się układa. E, no i teraz czas na resztę stylizacji. Do tego dopasowałam, słuchajcie, obszerne białe spodnie. I jeżeli chodzi o buty, to zostanę w białych sneakersach, także lecę się przebrać. No i skoro już jestem cała taka jasna, pudrowo-różowo-biała, no to oczywiście nie może zabraknąć białej torebki. I tak się prezentuje skończona stylizacja.
Okej, może nie jest to stylówka marzeń, ale nie ukrywam, że podoba mi się ogranie tego topu, bo tak jak patrzę na siebie w lustrze, to nie zwraca on na siebie takiej uwagi, a jednak tak jak wyglądało to przed, no to jednak było <laughs> widać, że coś tutaj jest nie tak. Widać było, że jest to wyciągnięte po prostu z lumpeksu, stare, rozciągnięte. No dobra, ale to słuchajcie, nie była najgorsza rzecz, dlatego że Idulka, kochana, wylosowała mi jeszcze jedną pudrowo-różową rzecz. E, właściwie teraz tak patrzę w tym świetle, że to jest nawet takie lekko zżółknięte. No nie wygląda za ładnie, jest to taka oto bluza, e, pikowana w jakieś kwiatki, <laughs> także idę się w to przebrać, żeby pokazać Wam to jeszcze przed wystylizowaniem. No nie będę ukrywać, totalnie nie jest to mój styl. Nie wiedziałam też, jak to wystylizować, ale okazało się, że słuchajcie, ta część jest dosyć elastyczna, więc wyciągam jeden rękaw, przekładam rękę przez dekolt i chwilowo mam coś takiego, ale w sumie zanim zacznę to stylizować dalej, to podmienię jeszcze spodnie, dlatego że dół i to wszystko tutaj będę za chwilę upychać w spodnie, a konkretniej w białe spodenki. No i mamy coś takiego. I teraz słuchajcie, najpierw podwijam ten ściągacz tutaj przy szyi, właściwie tego tak chowam do środka, żeby nie wyglądało to tak sportowo, bo nie pasuje to do całego mojego zamysłu. Tak samo robię na rękawie, ten ściągacz również podwijam do środka, no i właściwie tutaj podwijam cały rękaw do góry. Teraz biorę ten rękaw i staram się go tutaj ładnie ułożyć, właściwie tak ładnie zmarszczyć ten materiał, przeciągnąć to na drugą stronę i teraz to włożyć w spodenki. Ale to jeszcze nie koniec, bo teraz spuszczam delikatnie tutaj ramię. Słuchajcie, no nie jest to aż tak mocno rozciągliwe, ale dobra, jakoś dam radę. No i teraz mamy coś w rodzaju asymetrycznej bluzki na jedno ramię z marszczeniem, natomiast to jeszcze nie jest dokończona stylizacja, dlatego że do tego dopasowałam białe sandałki na obcasie i oczywiście klasycznie białą torebkę. Także lecę się przebrać. No i tak się prezentuje moja skończona stylizacja. Ona, szczerze mówiąc, była najcięższa do wystylizowania. Najmniej jestem z niej zadowolona, ale też najwięcej trzeba było tutaj kombinować, żeby jednak <laughs> nie wyglądało to właśnie jak taka stara, niemodna bluza, tylko jednak coś, co faktycznie można by było założyć i wyjść na miasto. Także koniecznie dawajcie znać w komentarzach, jak sobie z tą bluzą poradziłam. No i co, dawajcie znać, która stylizacja waszym zdaniem wyszła mi najlepiej i która też była największym wyzwaniem. E, oczywiście możecie pisać, czy chcecie zobaczyć kolejną część. Ja powiem wam szczerze, uwielbiam stylizować te ubrania. No i co, oczywiście wpadajcie na mojego Instagrama, aby być ze wszystkim na bieżąco, a ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!